Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zdobyć kota do naszego mieszkania na stałe, jak sprawić, żeby mieszkanie V stało się nowym domem dla kota. Zapraszam serdecznie. Tak więc naszą przygodę w znalezieniu kota rozpoczynamy od mieszkania V. Idziemy na lewo, jeżeli wychodzimy z mieszkania, natomiast na prawo, jeżeli patrzymy się na drzwi i za załomem znajdziemy drzazgę lub też po prostu informację o tym, że ktoś prosi, żeby nakarmić kota, że lubi tylko kocie jedzenie i reaguje na kici kici. I teraz jeżeli nie sprzedawaliście za dużo jedzenia, a zbieraliście przez całą grę, to jest spora szansa, że to jedzenie już macie. Jeżeli jednak nie macie, to ja zaraz Wam pokażę pewną miejscówkę, gdzie możecie to jedzenie znaleźć. Udajemy się więc już do miejsca, które możecie kojarzyć z innych moich filmików. Jest to Arasaka Industrial Park w Santo Domingo. Obok niego jest zaraz punkt szybkiej podróży, więc ciężko jest nie trafić. Następnie wystarczy, że podążycie moimi krokami, czyli przez szlaban przed głównym wejściem. Pamiętajcie o wyłączeniu lub unikaniu kamer. Następnie idziemy prosto i zaraz obok czerwonych skrzynek, tak zwanych nie tych po prawej, tylko tych po lewej stronie, skręcamy w lewo, gdzie będziemy mieli schody do swojego rodzaju piwnicy, magazynu, można tak powiedzieć. Następnie wystarczy, że przejdziemy przez drzwi, które do tego magazynu lub też piwnicy prowadzą, a zaraz za drzwiami po lewej stronie na kartonach, na paczkach, jak zwał, tak zwał, znajdziemy karmę dla kota. Następnie musimy rzecz jasna wrócić do naszego megabloku, do miski dla kota. Teraz już powinna być tam interakcja i zostawiamy jedzenie, które przed chwilą zdobyliśmy, po czym wracamy do naszego mieszkania i idziemy się położyć do łóżka, po prostu przespać. Potem jak już się kimniemy, to wychodzimy z mieszkania i idziemy znowu do miejsca, gdzie kładliśmy karmę w misce, no i resztę podziwiajcie już sami.
Aha. No pięknie.
Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał i przygarniecie kota na stałe do swojego mieszkania V. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeżeli poradnik Wam się przydał, to zostawcie łapkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami. A tymczasem mówił dla Was Wodjak. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i wesołych świąt. Trzymajcie się. Hej, hej.